Witamy wszystkich, w dzisiejszym odcinku będzie się działo. O, jest mój pierwszy przeciwnik, King Kong, czyli przerośnięty goryl. Muszę go rozwalić czołem. Ta owłosiona małpa nie chce ginąć. Trudny przeciwnik. Dobra, chodź teraz na solo, małpiszonie. Dostał lekki wycisk. Mam nadzieję, że teraz jego krzywe nogi będą wolniej przebierać, aż w końcu opadnie na glebę.
Ty małpisz o niejebany. Poczuj moją piłę. Ale twardziel z niego, ale i tak ze mną nie wygra, nie ma szans. To bydle zaczyna mnie wkurzać, czas to zakończyć. O, tego potrzebowałem. Niestety nie udało mi się pokonać King Konga, ale teraz mam lepszego potwora do pokonania. Wielką stopę, mam nadzieję, że go pokonam, hehe. No to ruszam, a wy posłuchajcie sobie fajnej noty. O, już czeka na mnie i jest gotowy na pojedynek. Dawaj na solo wielkostopy. Ale fajnie wielki worek fotra do kopania. Dawaj, dawaj, bij mocniej, bo bijesz za słabo tymi wielkimi rękami, co wyglądają jak łopaty. Oż ty, rozprawię się z tobą inaczej.
Nareszcie wygrałem, wielka stopa nie żyje, jopi. Dobra, a teraz muszę sobie zorganizować pojazd, bo lecę do trzeciego i ostatniego potwora, znanej Godzilli. Jedziemy z koksem. No i jest nasza Godzilla, trochę ma twarz zdeformowaną, ale to wina walki z King Kongiem. To będzie jeszcze trudniejsza walka niż z tą dużą owłosioną małpą. O kurwa, ziemia się trzęsie jak pojebana. Dawaj masolo, no dalej bije się. Pokonawszy potwory i pokazanie ich brzydkie mordy, mogę oddać się na odpoczynek.